Cześć, hej, witajcie, ja jestem LeSnY i to jest filmik o moviestarplanet dwa. Jest już beta, tak, doczekaliśmy się i wiem, miałem mieć dostęp i mam ten dostęp, ale nie mam iOS-a, jest tylko na iOS-a na razie, więc to odkupię od siostry może iPhone'a, jak będę zdesperowany, ale na razie postanowiłem, że nagram film, w którym będę komentować gameplay z M S P dwa z zagranicznego YouTube'a, jakiejś MilyMSP. W sumie możecie wbijać do niej na kanał, bo ma dwieście wyświetleń, więc no promocję zrobimy. I ogólnie co czterysta łapek jeden piksel więcej wam rozdam, więc to możecie łapkować, subskrybować, tylko napiszcie mi swój nick, bo em, jak nie napiszecie, to nie będziecie mieć szans wygrania. Dobra, zobaczmy, intro z M S P jedynki. I tutaj jest logowanie, jak widzimy, jest em, kanadyjski serwer. W ogóle, jak to zobaczyłem, te przecieki M S P dwa, to podjarałem się serio, bo wygląda to dość fajnie. Jezu, ten chłopak wygląda jak dziewczyna z twarzy, ej, serio. Ej, ten chłopak wygląda dziwnie. O, i tak wygląda model wybierania ciuchów. Ogólnie jest to beta, więc pewnie bardzo dużo się zmieni. Dam nam pełny ekran, nie wiem czemu ten. O, wybieranie kolorków. W sumie paletka jest taka sama. I z tego co zauważyłem, większość ciuchów, jak nie wszystkie, są przenoszone z M S P jeden. Jestem ciekaw, czy oni tak jakby będą przenosić ciuchy z M S P jeden do M S P dwa, w sensie jakby kiedyś zamknęli M S P jeden, to ciekawe, czy unikaty i to wszystko zostanie przeniesione do M S P dwa, bo większość ciuchów się powtarza, więc możliwe, że mają taki plan, żeby gracze nie byli źli i w sumie wydaje mi się dość sensowne to. Ej Jezu, ale to fajnie wygląda, serio. Też musimy pamiętać, że to jest beta, więc no pewnie też dużo rzeczy się zmieni. Dobra, taki kreator postaci. Ej, dużo jest wyborów w ogóle na sam początek. Zobaczmy okno ładowania. No, bardzo interesujący fragment leśny, bardzo interesujący ekran ładowania. Aha, to jest taka Pixie Star, ale w świecie <laughs> M S P dwa, no nieźle. Po jakim to w ogóle języku pisze? Nie wiem, ale nie ma jeszcze angielskiego najwidoczniej. Tylko pewnie z, z Danii ten język jest. Ej, i tam już ludzie chodzili. Ja też bym z nimi chodził, gdybym miał tego maka, masakła. Say hello to YouTube. Animacje. Ej, naprawdę, wszystkie animacje są z M S P jedynki przeniesione. Czemu ona ich nie używa? Aha, bo dobra, bo nie ma em, pieniążków na to. Ej, ale one śmiesznie chodzą. <laughs> Patrzcie to, jak ona chodzi. Ta chodzi tak, a ta normalnie. Chyba że to można... Uuu, to można styl chodzenia wybrać. Naturalny, smutny, zły, szczęśliwy. Ej, ale super, można style wybierać chodzenia. O kurcze. Ej, naprawdę, <laughs> Patrzcie to, jak ona chodzi na złym. Serio chyba kupię telefon z iOS-em, żeby wam to nagrywać. Naprawdę nie spodziewałem się tego po Movie Star Planet. I w ogóle patrzcie, jaki ten świat jest trzy D, jak ta Movistarka chodzi. Bardzo chciałem, żeby tak świat wyglądał w Movie Star Planet dwa i moje oczekiwania się spełnią. I możliwe, że teraz będą dużo ciekawsze te zadanka i w ogóle, jak jest taki otwarty świat. Tylko jak widzicie, no nie ma tam zbytnio jeszcze jakichś postaci poustawianych czy coś, no bo jest to beta, ale już wygląda to dość ładnie. O, i tutaj będzie też fajna rzecz. Kurde, można wchodzić na budynki i wszystko. Można siadać, właśnie, jest tu interakcja z obiektami. Możecie sobie usiąść i pisać z kimś. Możecie przybliżać ekran. Ej, naprawdę jest to mega. Centralna plaza, klub V I P City. Czekajcie, cofniemy. Jakie tam są czaty? Kurde, jaki wypasiony domek. Plaża. Ej, ładnie to wygląda. Chyba na razie są tylko cztery czaty. Można kłaść się na łóżeczku nawet. Ej, ale to jest super, naprawdę. <laughs> Kurde, nawet na laptopie sobie piszę, nie wierzę, ej. Coś czuję, że Movie Star Planet dwa spełni nasze oczekiwania. O dobra, jest sklep z ciuchami. Sklepik z ciuchami. Fajnie to wszystko wygląda, to to nie ma co się <laughs> oszukiwać. I chyba dosłownie wszystkie ciuszki są przeniesione z M S P jeden. To jakieś dodatki. Wow, co to za telefon? Halo, halo. Nie wiem, co ona tu robi. Luka? A może swój profil? Nie wiem, co to jest. Ej, to jest profil chyba taki. Look, seated look. Aha, nie, dobra, dobra. To są jednak luki. Panie, jaki odpicowany chłop. <laughs> Aha, tu można oceniać luki. Em, dobra, tu chodzi sobie po centrum. Tutaj jest jej domek. Serio super to wszystko wygląda. Ja coś czuję, że Movie Star Planet dwa będzie hitem. No i tutaj ona coś pisze. Tutaj jest... O, klub V I P. Chyba. Tak. <laughs> Albo vi-, co? Serio, ona kupiła specjalnie V I P-a, żeby móc tu wejść. Ej, czyli już V I P-y i wszystko jest dostępne. O kurdi. Więc jak ktoś ma dostęp do bety, to prawdopodobnie ich poziomy nie zostaną zresetowane. O kurcze. Czyli muszę kupić tego iPhone'a, jeżeli chciałbym być w topce i już zacząć w to grać. Ej, ładnie to wszystko wygląda. Pokazuje ona jeszcze coś ciekawego tam w ogóle. Uuu, pokazuje, gdzie jest wasza Movistarka. Jeżeli jesteście poza obrazem, to ten, macie taki znaczek. I możecie chodzić za obiektami. Ej, fajne to.
W sumie to by było na tyle w tym odcinku. Tutaj już chyba nic jakiegoś ciekawego nie robi, tylko chodzi sobie, pisze i w ogóle takie em, głupotki. O, tu jest jeszcze czat. Chyba. Albo nie wiem. Możecie napisać, co sądzicie o M S P dwa i jak wam się podoba. Ja postaram się ogarnąć urządzenie z iOS-em, żeby wam móc to nagrywać i żeby móc grać przed innymi, bo naprawdę chciałbym już w to zagrać, ale no nie mogę, bo nie mam iPhone'a. Tak. A jest to niestety tylko na iOS-a, em, więc będę musiał o tym pomyśleć. Jak będzie duży odzew pod tym filmikiem, to kupię specjalnie tego iPhone'a, żeby dla was nagrywać filmiki z M S P dwa. A teraz już się z wami żegnam, więc do zobaczenia i pa pa!